No ale to Nie jestem...
Żona budowlaniec.
S... Nie jestem tym. Yy...
W drugą stronę sobie weź.
Yy, nie. Wiesz co, nie. Tak mi jest lepiej.
Nie spadnij.
No.
O. No i ciągnij. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj taki szybki odcinek, ponieważ chcę wszystkie łączenia sufitu oraz na ścianach uzupełnić szpachlą do tego przeznaczoną. Jeden komentarz z ostatniego filmu naprawdę bardzo dużo mi pomógł, ponieważ szczerze nie czytałem tego, co pisze na opakowaniu producenta i tak naprawdę nie miałem zielonego pojęcia o tym, bo pytałem się jednego fachowca i mówi mi, że do masy tej, którą Wam zaraz pokażę, daje fizelinę. Dlatego słuchając fachowca też kupiłem fizelinę i dawałem, po czym zauważyłem komentarz, poszedłem do y, domu i zobaczyłem informację. Proszę. Taśma fizelina powoduje zmniejszenie wytrzymałości spoin o trzydzieści procent. No. Jeżeli oglądasz ten odcinek, tak, do Ciebie mówię, co napisałeś mi ten komentarz, odezwij się do mnie, doceniam ludzi mądrych i inteligentnych, dlatego dostaniesz ode mnie kupon rabatowy na zakup projektu na stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy, ponieważ napisałeś coś, co mi się przydało, a nie poleciałeś z hejtem, że jest źle. Dlatego odezwij się do mnie w zapytaniach biznesowych na zakładce informacje, a dostaniesz ode mnie kupon rabatowy. Leci, leci, leci. Do roboty!
Nie, no weź, nie, nie nagrywaj mnie. Po prostu.
No co? Czas na sufit.
No.
Skończyłem. Wszystkie łączenia na suficie, na ścianie, wszystko jest porobione. Teraz musi wyschnąć, można dotrzeć. Rogi wziąć akrylem, później pomalować, znowu wziąć akrylem. Jakoś będzie to zrobione bardzo ładnie. Jak chodzi o zużycie, widzieliście w filmie, jak robiłem klatkę schodową, czyli jak robiłem te łączenia. Kupiłem wtedy dwa pojemniki, te, które teraz widzicie. Cały Calutki, czyli siedemnaście kilo poszedł. To na rogach to jest już przyschnięte, bo ona jest taka średnio rzadka, ona jest taka bardziej ciężka do nakładania. Żona przyszła i zrobiła kawałek i powiedziała, że ma w dupie, nie będzie robić, bo naprawdę jest ciężko. Pewnie jakby się uparł, to gdzieś by tu doczytał, że można rozcieńczyć, ale nie ma sensu według mnie, jeżeli coś jest gotowe, no to nie ma sensu tego dotykać, dlatego nawet nie szukałem, czy jest taka w ogóle informacja. Z drugiego użyłem dosłownie kawałeczek, więc możecie sobie zobaczyć, jaka jest wydajność. siedemnaście kilo to jest cały parter w takim domu, wszystkie łączenia, gdzie klatka schodowa naprawdę miała bardzo dużo łączeń. No i sufit, jak widzicie, wyszedł bardzo, bardzo ładnie mi się wydaje. A jako że dzisiaj jest Dzień Dziecka, to stwierdziłem, że się trochę pobawię. Poza tym siedzę sam, dziewczyny poszły spać, więc sobie tutaj siedzę, o, bawię się pilotem. Jak chcecie zobaczyć ogólnie moją zabawę, no to zapraszam na Instagrama. Tam macie wszystkie filmy, które wrzucam tylko tam, bo nie mogę wrzucać na YouTube'a. Tak samo zapraszam Was na Facebooka, na forum. Tak samo macie różne tam filmy, których nie mogę wrzucić na YouTube'a, bo by mi usunęli. A tam po prostu sobie wrzucam i możecie sobie zobaczyć, jak ja się bawię na budowie, bo dla mnie to nie jest praca, tylko tam, dla mnie to jest czysta przyjemność przychodzenia tutaj i robienie tego, co robię. A teraz jak chodzi o odpowiedź na wasze komentarze pod ostatnim filmem o fugowaniu, o, o tej pięknej łazience, z której jesteśmy z żoną zadowoleni, gdzie ktoś stwierdził, że jest wszystko krzywe, to stwierdziłem, że taki kawałek wam pokażę. Nie wydaje mi się, żeby było krzywe. Chcecie zobaczyć? To przyjedźcie na dni otwarte tego domu, to sobie zobaczycie, jak to wygląda. Już niedługo będą dni otwarte, więc obserwujcie dokładnie YouTube'a, Instagrama oraz Facebooka, a dowiecie się pierwsi, kiedy są dni otwarte i będziecie się tak samo świetnie bawić, jak ja dzisiaj. Dzięki, na razie, cześć.